Witam wszystkich na srebrnym ekranie. No i dzisiaj, e, z racji tego, że znowu e, nie wiem, co, co robić ze sobą, a ponadto e, robienie lampy mi się przedłuża, to postanowiłem na szybko zrobić wieżę, mm, e, ojej, Eiffel Tower, czyli co? E, wieżę Eiffla, o! <laughs> Yeah, <clears throat> and welcome to my channel. Witam na moim kanale wszystkich. No i tak. E, yeah, I, that will be announcement announcement in, in, in English. Hey, uh, welcome to my channel. And today, just because you know my lamp is not going uh, really well, <clears throat> I got complications. And today I'm gonna make, I will try to make very quick uh, Eiffel Tower. <clears throat> Eiffel Tower is for mm, for a reason. Uh, because something happened, and you know I wanna I wanna make it Eiffel Tower and give it to my to my uh, daughter. <clears throat> And oh, and this is the message for Chuck. Chuck, Chuck is my son, and Chuck, listen, I don't wanna do it to be competition to you. No, no such thing. That Eiffel Tower just just happened. <clears throat> I have no, you know, uh, no uh, any better idea what to do, uh, you know for what reason. And I'm gonna make Eiffel Tower. I know you make Eiffel Tower too, and uh, your Eiffel Tower is high tech, is high, uh, is, uh, you know, uh, great quality. My will be just very poor copy and not exactly, you know, uh, I will not go for exact, uh, uh, exact precision. I will go for just look, Eiffel Tower. And to, to co ja powiedziałem, że ja robię ten, tą, wys- tą, ten e, wieżę Eiffla nie z tego powodu, żeby być komp- e, e, kompetencją dla mojego, dla Chucka. Chuck to jest mój syn. Tylko ja to robię z tego powodu, że to jest to coś, to, to no tak się porobiło. Chuck zrobił Eiffel Tower, znaczy Chuck zrobił, Chuck wydrukował, na drukarce wydrukował wieżę Eiffla. <laughs> Bardzo ładną wieżę Eiffla. I like it, I love it.
Ale ja nie chcę być kom- y, y, konkurencją dla niego i nie, nie próbuję nawet, tylko robię tą, tą wieżę Eiffla, bo nie mam nic lepszego do roboty, nie mam w ogóle pomysłu. A, mam, a jest powód, że, że ta wieża ma powstać. No ja to sp- spróbuję zrobić dzisiaj. No, w każdym razie y, roz, rozstawiłem już cały swój bałagan. No i teraz y, ten, muszę przygotować trochę materiału. Y, Moja wieża będzie tej wysokości, czyli tak, ok, do połowy klatki. Y, y, Nie chcę jej robić większej, bo ona będzie musiała pojechać jeszcze do tego, no, do Nowego Jorku. I, i muszę mieć na nią, wiesz, y, muszę mieć na nią miejsce. To będzie w każdym razie taka będzie wysoka. I muszę zacząć od tego, że ten kij, że ten y, kołek jest krzywy, muszę go wyprostować. No i ten, także to jest jedyny sposób, jaki zaraz znam, żeby to wyprostować. Rura, kołek, no i trzeba przelecieć wzdłuż, żeby to się wyprostowało. Ten, no nieważne. W każdym razie, yeah, this is what I am doing. <clears throat> Uh, my Eiffel Tower will be that high. Uh, my uh, two by four is kind of uh, crooked. I gotta make it straight. And uh, this is the way to do it. Pipe, two by four, crooked two by four, and now I'm gonna make it straight. Uh, yes, you don't wanna listen that uh, noise. A moja wieża Eiffla wygląda na razie tak. Musiałem ją zmodyfikować, bo, yy, no bo inaczej nie, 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 nie mogłem sobie dać z nią rady. W każdym razie wygląda tak. Trochę, trochę nie jest proporcjonalna, ale chyba jak tak dalej pójdzie, to ut- utnę jej trochę nogi, żeby była bardziej proporcjonalna. E, Okej, no i w każdym bądź razie y, jeszcze jestem już tak, już w takiej formie jestem. Y, zrobiłem to, co zrobiłem. Mam co po, potem y, pokazać. No i tak jak powiedziałem, teraz robię tę drugą platformę i nie mam bladego pojęcia, jak się za to brać w tej chwili. Y, No i a, no i nie wiem, nie wiem, y, jak ja tutaj wyglądam w tym, w tym, z tym, tym y, geszeftem w tej chwili. Okay, anyway. <clears throat> Y, Dla tych, którzy nie znają e, polskiego, no to teraz tak. Y, Słuchajcie, słuchajcie mnie po, w języku y, polskim.
Może mniej polski. Okay, listen, listen up, guys who doesn't uh, know uh, Polish and uh, didn't uh, understand what I just said. Okay, I got to I got to modify my my uh, uh, Eiffel Tower because you know didn't work my way, and uh, didn't work anyway. Even anyway, you know, I modified this. I am on this stage. It's not basically that proportion is not uh, real one because you know that that uh, the, that deck supposed to be a little bit lower. Or what I'm gonna do, I'm gonna cut that legs to uh, keep it in some kind of, you know, to uh, keep that balance in between upper part and lower part. And you know, I think I'm gonna cut that legs a little bit to make it uh, uh, more, more, I don't know how to say it, but anyway, that I would like to make it more uh, uh, alike to, to original. Even if I said on very, very beginning, that will not be exact copy. That's gonna be just main major, um, uh, you know, view and major uh, looks like, but not exactly exact. <laughs> Not exactly exact. All right. And uh, yes, to jest to, co ja mniej więcej powiedziałem, że e, chciałbym zachować jakieś, jakieś e, proporcje, no i jakieś, jakieś e, żeby ona wyglądała, żeby była podobna do tej wieży Eiffla. E, to tak jak powiedziałem na samym początku, że to nie będzie idealna kopia, to będzie po prostu e, no zabawka, to będzie, bo to w ogóle będzie prezent dla kogoś i ten, no i, i to ma przypominać wieżę Eiffla. Ale to wieży Eiffla, wieżą Eiffla nigdy nie będzie, bo tak jak powiedziałem, to nigdy nie będzie i nigdy nie miało być wierna kopia. Po prostu ma przypominać wieżę Eiffla. That's it. No, także teraz ten, tak jak powiedziałem, że będę musiał chyba uciąć trochę nogi, bo te proporcje się kupy nie trzymają i ten, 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 ta, ta platforma jest w złym miejscu, ona powinna być trochę niżej, ale nie wiem, jak ja bym osiągnął w tym momencie, no to, co ja chcę osiągnąć. No w każdym razie postaram się, żeby to było bardziej podobne do, do, do oryginału, a jak nie będzie chciało być podobne do, do oryginału, no to siekiera i palenisko. Tak to się skończy. Nie będzie ze mną się bawiła jakaś wieża Eiffla. To ja, ja tu rządzę, a nie kurczę wieża Eiffla. Dobra, ten, teraz po, porobię coś, postaram się tą drugą platformę tutaj dołożyć, no i znowu wam, wam pokażę jakiś postęp. No na razie nie chcę was zanudzać, chociaż i tak was zanudzam, ale nie chcę sobie przerywać.
Doprowadziłem Eiffel Tower, czyli wieżę Eiffla, doprowadziłem do takiego stanu. Ma już tutaj podstawę ma, tutaj ma ten dek jest cały czas na luzie, no i, i wygląda jak wieża. Nie mariacka, ale wieża ten, paryska, no. Tak jak zresztą powiedziałem, że to nie będzie wierna kopia, no ale będzie, będzie podobne. No i tak staram się, aha, no i co się stało? Oczywiście za późno wystartowałem z tą robotą, no i nie wyrobiłem się. Zrobiła się godzina późna, yy, niedziela, późne popołudnie, wieczór bym powiedział, wieczór. No i teraz ja muszę przerwać sobie, czyli dalszy ciąg nastąpi. Yy, ten yy, Eiffel Tower będzie skończona yy, może w tygodniu, a jak nie, to w przyszłym tygodniu. Przybędzie jej więcej yy, żeberek, więcej wszystkiego. No i w każdym bądź razie, no, jestem na tym etapie. Jestem na tym etapie. Możecie, możecie mówić, co wam się żywnie podoba. No, a ten, a ja, a ja, tak jak powiedziałem, robię to, robię to jako prezent. No dobra. To jest to, co jest. Aha, no i ona oczywiście nie będzie, nie będzie tak jak... A ona ma pion w ogóle jakiś? Ja będę musiał ją sprawdzić, czy ona ma pion. No, w ten... Bo mi się wydaje, że ona jest trochę koślawa, no ale to też nie jest problem, bo będzie można upiłować ten, ten yy, nogi z jednej strony i wyrównać to wszystko, żeby to, żeby to wyglądało jakoś. No. Dobra. Zakończę na dzisiaj. Aha, no tak jak powiedziałem, yy, dalszy ciąg nastąpi, bo ja się nie wyrobiłem z tym wszystkim, za późno się za to wziąłem. Byłem bardziej optymistycznie na to patrzyłem się. W każdym razie, zresztą na, zawsze się patrzy bardzo optymistycznie na swoje poczynania. Później to okazuje się, że to, ten optymizm jest y, y, mocno, mocno y, przesadzony. No ale tak jak zawsze z optymizmem bywa. No musi być przesadzony, bo inaczej to się w ogóle za to nie wziął. <clears throat> Także y, no mamy y, dobre złego początki. No. <clears throat> Y, I tak jak zresztą powiedziałem, to będzie, to będzie yy, zabawa na, na, na ten, yy, zakończenie będzie w przyszłym tygodniu. W sumie już niedużo zostało tego, tego, tej, tej końcówki, no ale, ale, ale zostało. No ja, ja, wie, ja się z tym nie uporządziłem tak, jak ja sobie życzyłem uporządzić się. Także postaram się jeszcze dzisiaj to włożyć na, na YouTube.
Nawet bez końca, nawet bez, bez ten, y, bez y, koloru, bo to będzie albo pomalowane na czarno całe, jak, tak jak mniej więcej wieża ten y, Eiffel Tower jest, albo będzie ten w, w, w barwach francuskich, biało, czerwono, niebieski. Yeah, this is what I said, that uh, yeah, I didn't have uh, enough time to, to finish it, and uh, that will be continue. And to uh, next, sometimes next week, maybe during week, I I gonna add some some uh, work on it, some uh, pieces. Uh, if not, uh, uh, sometimes next week uh, should be done, because right now this is like cosmetic. I gotta I gotta uh, add couple of things, and not even not even uh, not even important things. I mean, very not important things, because you know I will not install elevator, I will not install a restaurant up there. <laughs> I will not do anything. And uh, yeah, uh, you gotta you gotta be patient. You gotta be you know uh, you gotta wait a little bit, and sometimes then next week I'm gonna show you in full glo- glory of uh, Eiffel Tower. Yeah. <clears throat> I tak, no to mniej więcej ja jeszcze tam powiedziałem to, co powiedziałem. Y, To, co wam powiedziałem po polsku, to to starałem się wziąć to po, w, w językach dla mnie obcych powiedzieć. No i, i tak jak z- zapowiedziałem, no, po, zrobię z tego film. Koślawy, niepełny, ale zrobię. No fajnie. No na razie, cześć.